Matko Boża, proszę Cię, dotykaj naszych serc. Matko Boża, umacniaj nas i poprowadź nas przez to Słowo Boże, by ono nas oświeciło i umocniło w drodze za Jezusem. Oddaję Tobie, Maryjo, każde nasze słowo, wszystkie myśli. Pozwól nam Słowo zrozumieć, przyjąć, wykonać i nim żyć. Prowadź nas do Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Pamiętacie dobrze, że 1 stycznia w całym Kościele wyjątkowy był taki moment, kiedy jeden, jedyny raz w roku my wszyscy słuchaliśmy taki fragment z Księgi Liczb. Niech Cię Pan błogosławi, strzeże. Te życzenia błogosławieństwa, kiedy Bóg mówi do Izraelitów przez Mojżesza, powiedz swoim synom, tak będziecie mówić sobie, tak będziecie mówić do swoich dzieci, do swoich bliskich. Niech Cię Pan błogosławi, strzeże, niech rozpromieni swe oblicze nad Tobą, niech Cię obdarzy swą łaską, swoim pokojem. Tak macie mówić do siebie, powiedział Bóg przez Mojżesza w Księdze Liczb. Jeden, jedyny raz, kiedy Kościół czyta ten fragment w liturgii i na koniec tego czytania Bóg mówi tak. Gdy tak będziecie mówili, ja będę wam błogosławił.
Amen.
Amen. Amen. Co to znaczy? Jakie to jest wspaniałe, niewiarygodne, cudowne, że patrz, błogosławieństwo samego Boga zostało związane z tym, co mówią moje usta. Z tym, co ja mówię. Jeśli Bóg mówi do Mojżesza, powiedz im, że macie tak o sobie mówić, macie sobie dobrze życzyć, macie dobrze o sobie myśleć, bo błogosławić to dobrze mówić. Tak? Benedicere, dobrze mówić. Błogosławić, dobrze mówić. Etymologia tego słowa to oznacza błogosławić, dobrze mówić. Jeśli Bóg mówi, macie się błogosławić, dobrze mówić, dobrze myśleć o sobie, i Bóg mówi, macie w ten sposób do siebie się odnosić i patrz, gdy tak będziecie mówili do siebie, o sobie i tak myśleli, ja będę wam błogosławił. Czyli Bóg związał z ludzkim słowem, naszym życzliwym słowem życzeń i mocy, i miłości, i pokoju swoje błogosławieństwo. Amen? I wtedy On rozlewa błogosławieństwo, bo obiecał. Biblia jest pełna obietnic. Bóg powiedział, jeśli tak będziecie mówili, ja wam będę błogosławił. Amen?
Nie zawsze jednak nasze słowa takie są. Nie zawsze nasz język taki jest. Nie zawsze tak życzliwie myślimy o braciach, o siostrach i nie zawsze tak dobrze mówimy. Ja jestem pierwszym tym przykładem, bo nie jestem ideałem, nie jestem tu święty. I za to Pana Jezusa przepraszam i proszę, żeby mnie poprawił w tym mówieniu. I tak widzimy to. Jak naród wybrany już w Księdze Liczb 11:4 narzeka na Boga, brakuje im tego i tego na pustyni, ma pretensje i żale, wciąż narzekają na to, na tamto, użalają się nad sobą. A narzekanie to jest forma przeklinania siebie i innych. Narzekanie to jest przeklinanie siebie i innych. A więc pilnujemy się, by nigdy nie narzekać i nie użalać się nad sobą. A patrz, jak nam to łatwo przychodzi. Budzisz się, nowy dzień, poranek. Ojejku, spadł śnieg, muszę odśnieżać, biec do samochodu albo skrobać szybę, nie? Nie zdążę, spóźnię się na tramwaj, na autobus, już mina skwaszona. Co, tak ciemno, mało mam słońca, mało witaminy D, źle się czuję i tak narzekanie na to, na tamto. Od A do Z potrafimy mieć litanię różnych narzekań. To nie jest dobrze. To jest przeklinanie. Czasem, co za beznadziejny dzień, taki ciemny, ponury, szary. Już przeklałeś ten dzień. To jest przeklinanie. Przeklinanie czasem siebie, dnia, rzeczy, spraw, innych osób. Więc nie tędy droga. Hiob, 3 rozdział 1:3, też przeklina, narzeka. Przeklina nawet dzień swoich urodzin. Biada mi, po co się narodziłem? Narzeka, źle mówi na siebie, o sobie, o innych, o wszystkich, wszystko przeklina. Był tak rozgoryczony w bardzo trudnym doświadczeniu życia. Rzeczywiście bardzo trudnym. Dlatego też Jezus mówi u Mateusza 12:36, z każdego bezużytecznego słowa zdamy sprawę. Więc mamy uważać na słowo. Uważać na słowo, uważać na to, co mówimy. W liście Judy 1:16 także Słowo Boże przestrzega nas przed narzekaniem, bo mówi Słowo, że ci narzekają, którzy są zawsze niezadowoleni.
Niezadowoleni z tego i z tamtego. Wprost mówi Słowo Boże, narzekają ci, co są niezadowoleni ze swego losu. A przecież twe życie w rękach Pana. Twe życie jest w rękach Ojca, kochanego. Mówiliśmy tu o tym tyle razy, Abba, tatusiu. Więc czy ja mam powód do narzekania? Budzę się, zaczynam nowy dzień. Ojcze, jestem w Twoich rękach. Ty nad wszystkim czuwasz, kontrolujesz, panujesz. Ty mnie kochasz, Ty mnie znasz. Więc koniec z narzekaniem. Są takie naklejki, niektórzy na drzwiach naklejają, wiecie? Zakaz wjazdu, stop narzekania. Tutaj w tym domu się nie narzeka. Moglibyśmy sobie nakleić takie naklejki gdzieś na lustrze, prawda, żeby przypominać sobie o tym, byśmy nigdy nie narzekali. Bo co to znaczy? Gdy narzekam na coś, nie jestem wdzięczny. Mam pretensje do Pana Boga. O to, o tamto, jakieś żale. A mamy być wdzięczni. Wszystko otrzymujemy od Niego. Więc gdybym narzekał, to stawiam się w takiej postawie: Boże, Ty się pomyliłeś, że jest zima i spadł śnieg. A przecież On wie, że ma teraz spaść śnieg, że ma być mróz, że mam szybę skrobać. Ojciec wie, czego wam potrzeba, więc starajmy się nie narzekać. Myśleć dobrze, mówić dobrze o sobie, o innych, pozytywnie z wiarą, w perspektywie Bożej obecności wszędzie, Bożej miłości. Amen?
Amen.
Kochani, Słowo Boże ma wielką moc. To już wiemy, bo mówiliśmy tutaj o tych trzech terminach. Logos, Rema, Dabar. Trzy terminy Słowa Bożego, które ukazują skuteczność intelektualną, emocjonalną, duchową i stwórczą. Słowo Boże ma moc, ale też słowo człowieka ma moc. Słowo ludzkie ma moc. Zawsze ze słowem człowieka idzie duchowa rzeczywistość oddziaływania, wpływania na niego. I o tym dzisiaj chcemy też powiedzieć. Księga Przysłów mówi tak, 12:18. Nierozważnie mówić to ranić jak mieczem. Ranić jak mieczem. I ja mam takie doświadczenie zranienia jak mieczem, ale ja mam też doświadczenie, kiedy ja zraniłem niechcący jak mieczem. Ja mam to doświadczenie. Kiedy ja powiedziałem coś bezmyślnie, kiedy powiedziałem coś nierozważnie, kiedy się nie zastanowiłem, a potem płakałem i żałowałem. I może masz to doświadczenie, że do kochanej osoby, nawet najbliższej, powiedziałeś coś i zraniłeś jak mieczem.
A potem żałujemy. Dlaczego tak jest? Bo Słowo Boże ma moc, ale i słowo ludzkie ma moc. Słowo człowieka wywołuje skutek. Nierozważnie mówić to ranić jak mieczem. I ja dziś przepraszam Jezusa i was także, jeśli kiedyś zraniłem mieczem słowa. Niepotrzebnie, bezmyślnie. Wiem, jak to rani, bo sam byłem zraniony nieraz. I może kiedyś kogoś zraniłem. Ale taka jest prawda o nas, o każdym z nas. Dlatego Księga Przysłów mówi dalej, 18:21, życie i śmierć są w mocy języka. Życie i śmierć. Zobacz, jaka wielka ranga jest. Posłuchaj jeszcze raz. Życie i śmierć są w mocy języka. Czyli język mój może ożywiać albo uśmiercać. Podnosić i leczyć, albo smucić i ranić. Jak wielka skuteczność, efekt jest w mocy języka, życie i śmierć. Niektóre nawet choroby, stany duchowe i psychiczne są wywołane z powodu słowa, które zraniło jak miecz. Tak. Dlaczego tak jest? Bo ono ma skutek. I taki zbieramy owoc, jakie ziarno siejemy. Ziarnem jest słowo. Księga Mądrości 1:11 mówi, słowo nie jest bez następstwa. Czyli słowo ma skutek. Słowo wywołuje efekt. Efekt, konkretny efekt. Tak. Skutkuje, jest skuteczne. Każde nasze słowo jest skuteczne. Pozytywnie albo negatywnie. Życzliwie z miłością, ciepłem, pokojem, albo z gniewem, złością, nienawiścią, zazdrością, jakąś agresją, pretensją. Więc może budować, a może i ranić. Pomyślmy dziś o słowach. Także o słowach wobec nieobecnych. One mają oddziaływanie. To nieważne, że na przykład tej osoby nie ma wśród nas, a my o niej mówimy. My mówimy o niej, a skuteczność duchowa dociera do tej osoby, której chociaż nie ma tutaj obok nas. Tak jest. Między innymi wiecie, że tak działają przekleństwa, klątwy.
Tak działają. Niekoniecznie ta osoba musi być blisko. Działają na odległość. Więc mamy bronić się i pilnować swego języka. Powściągnij język od złej mowy. Pomyśl nad swoim językiem, bo ma wielką moc. Księga Syracha 28:17 mówi: uderzenie języka łamie kości. Uderzenie języka łamie kości. Masz to doświadczenie, ktoś cię bardzo dotknie słowem, chodzisz jak półmartwy. Rozpadasz się. Wszystko cię boli. Nie chce się żyć czasami. Tak potrafi słowo dotknąć złości, gniewu, zazdrości, jakiejś nienawiści, a tym bardziej bolesne, kiedy jest fałszywe, kłamliwe, niekiedy w kontekście jakichś spraw religijnych. Chcesz dobrze, a ktoś cię złośliwie uderzy słowem. Popatrz, jaką skuteczność ma język, gdy mówi słowo, uderzenie języka łamie kości. My nie zdajemy sobie sprawy, że język jest związany z duchową rzeczywistością. Słowo wpływa na dobro lub zło, życie i śmierć. I język panuje nad naszym życiem. Bardzo często tak jest. Syracha 37:18 mówi: dobro i zło, życie i śmierć, a nad tym wszystkim język ma pełną władzę. Jak mocne słowa. Język ma pełną władzę nad naszym życiem. I albo z naszych ust będzie wychodziła mowa szkodliwa albo budująca. Mowa ożywiająca albo niszcząca. Dlatego też chcemy w tej modlitwie podziękować Bogu, że mówimy. Zobacz, są ludzie, którzy nie mówią, niemi, migają, a my mówimy, mamy język, zasób słów, możemy się wysłowić. Są ludzie, którzy są po wylewie, nie mogą potem mówić, na nowo uczą się mówić. Więc mamy dar mowy, piękny dar. Chcemy Pana przeprosić, że nie zawsze mówiliśmy dobrze. I chcemy Pana poprosić, by z naszych ust wychodziło błogosławieństwo, chwała, uwielbienie, bo usta nasze, jak mówi Księga Izajasza, to bramy Syjonu. To bramy Syjonu, poprzez które ma wychodzić chwała, uwielbienie, wdzięczność. Bramy Syjonu to nasze wargi. Dlatego też ten temat jest ważny, kochani.
Byśmy słowami się nie ranili. Jeremiasza 9:7 mówi, język jest śmiercionośną strzałą. Śmiercionośną strzałą. Czujemy się wtedy, jakby ta strzała zła, złego słowa wbiła się w ciebie. Ja mam to doświadczenie. I chodzisz czasem pół dnia i cię boli. Po prostu cię boli. Boli cię coś duchowego w tobie. Taką skuteczność to ma. Dopóki tego nie wyjmie Boża łaska, tej duchowej strzały, dopóki nie przeprosi ktoś, dopóki nie stanę przed Panem i nie pokonam tego duchowo. Dlatego też istnieje taka modlitwa, taka rzeczywistość modlitewna łamania przekleństw, którymi zostaliśmy dotknięci przez kogoś, a my nawet o tym nie wiemy czasem. Te duchowe właśnie strzały utkwione w nas. I w imię Jezusa łamie te duchowe strzały złych słów, przekleństw, które ktoś mógł skierować na mnie, albo ja sam nawet na siebie przez narzekanie i przeklinanie. O to się też pomodlimy za chwilę. Ale chcę w tym słowie was zachęcić. Do czego? Do troski o słowo? Do modlitwy w intencji języka. Jak mamy się bronić? Pozytywnie teraz. Dawid, nasz psalmista wspaniały, który uczył uwielbienia, on miał to samo doświadczenie jak my. Czyli co? Wielbił Boga, a następnego dnia nie radził sobie ze słowem, z językiem. I Dawid modli się po prostu o to: Panie Boże, ranię moim językiem. Panie Boże, nie pilnuję go, nie jestem w stanie go upilnować, dlatego modlił się, Psalm 39:2, w ten sposób. Spraw, abym nie zgrzeszył moim językiem. Prosił o to Boga. Co więcej, on mówi, nałożę kaganiec sobie na usta, abym nie zgrzeszył moim językiem. I może dobrze rano, Panie Boże, obmyj swoją krwią moje usta. Panie Boże, spraw, bym nie zgrzeszył językiem, bym językiem nikogo nie zranił. Krótka taka modlitwa, ochronna nad językiem. Ale co więcej, modlitwa o serce. Bo wiemy, że to z serca wszystkie usta mówią. Czerpią z serca nasze usta. Mówi słowo Jezusa, Mateusz 12:34. Z obfitości serca mówią usta. A więc to się zaczyna tu w moim sercu. Kiedy ja coś palnę bezmyślnie, a potem płaczę i żałuję. Kiedy ja zranię kogoś jak mieczem, kiedy coś powiem nie tak, to zobacz, co się dzieje. Boli to ciebie i boli to drugą osobę.
A więc mamy pilnować serca i prosić Pana Jezusa, daj mi serce kochające, roztropne, mądre, powolne w mówieniu, by najpierw się zastanowić, pomyśleć, potem powiedzieć. I tutaj nie ma ludzi doskonałych. Tu nie ma w tej dziedzinie świętych. Wszyscy jesteśmy tu tak samo grzeszni, dlatego na zakończenie list świętego Jakuba. Jakub jest konkretny. Mariusz powiedział ostatnio, że jest taki konkretny i mocny ten list Jakuba. No tak jest. I on tutaj centralnie tak między oczy nokautuje każdego z nas. On się nie czai. I trzeci rozdział zatytułowany wprost Grzechy języka. Proszę bardzo. To jest Jakub. On wie, że wszyscy po prostu upadamy. I on mówi wprost od razu tak. Werset drugi. Wszyscy często upadamy. Kto nie grzeszy językiem, kto nie grzeszy mową, jest mężem doskonałym. No ale nie ma takich. <laughs> No nie ma takich wśród nas. <laughs> Ale zobacz, co on mówi dalej. Zakładamy koniom kaganiec, wędzidła koniom na pysk, wprost tak mówi, by były nam posłuszne. I wtedy kierujemy całym ich ciałem. Kierujemy nimi. Nawet oto okrętom, choć są tak bardzo potężne, tak silnie wichrami miotane, niepozorny mały ster nadaje taki kierunek, jaki odpowiada sternikowi. Tak samo język, mimo że jest malutkim organem, ma powód do wielkich przechwałek. Oto mały ogień, a wielki pożar rozpala. Oto język jest takim ogniem, mówi, ogniem. A więc wszyscy tutaj mamy wielkie pole do pracy nad sobą, do modlitwy i błagania Boga, by z naszego serca, z naszych ust wychodziło tylko błogosławieństwo. Na zakończenie Jakub mówi tak. Przy pomocy języka wielbimy Boga, Ojca, i przy pomocy języka przeklinamy ludzi stworzonych na Jego podobieństwo. Tym samym językiem błogosławieństwo rozlewamy i przekleństwo. Dobre słowa i złe słowa. Tym samym językiem. I mówi werset 10, trzeci rozdział Jakuba, z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak być nie może, mówi, moi bracia, tak być nie może. Czy z tego samego źródła wypływa woda słodka i gorzka?
Patrz, jakie piękne jest słowo. I dlatego też chcemy pójść za nim. By z naszych ust wychodziła tylko chwała, uwielbienie, błogosławieństwo. Dobre myśli i dobre słowa o nas, o naszych braciach i o tym wszystkim, co nas spotyka. To jest to, co mówiliśmy tutaj, że Juda idzie pierwszy. Chwała idzie pierwsza. Uwielbienie ma iść przed nami. Błogosławienie Boga nawet w tym, czego nie znamy, ma iść przed nami, by wprowadzać już obecność Boga przez błogosławieństwo także w to, co jest przed nami nieznane. Więc błogosławmy, a nie złorzeczmy. Błogosławmy, a nie przeklinajmy. Błogosławmy i kochajmy naszych braci i siebie. Amen.